I znowu witamy w programie. Drzwi się nie chcą zamykać. No bo pan szyld po prostu, jak widać, pękł od wstrząsów, przeciążeń, innych ciężkich bojów z językiem zamka. Zmęczenie materiału. Będzie trzeba zrobić coś, żeby gospodarz mógł się zamknąć z gospodynią i ekipą dziewczyn z Ukrainy. No i znowu dla ukraińskich dzieci jest taki kabarecik z Gotkowic pod Olkuszem. Wujek Zbyszek przywiózł nasmarowany łańcuch i będą jeździć przedszkolaki, siedmiolatki, ośmiolatki. Powietrze uzupełnione. Rower, jak widać, nie jest zbyt mocno zniszczony. Opona tylna troszkę łysawa, ale jeszcze posłuży dzieciakom.